Cześć, znalazłem ciekawe miejsce, małą plantację bananów. E, chciałem wam wytłumaczyć jedną rzecz, jak to tak naprawdę wygląda na żywo. Otóż banan rośnie sobie z takiego jakby kłącza, można powiedzieć, i on, gdy wyrasta dorosły, może dać tylko raz owoce, on nie daje ich więcej. No i mniej więcej zanim da owoce, to jest taki kwiat w kształcie <laughs> wiadomym. Ten kwiat można ugotować, jest bardzo pyszna potrawa. Następnie później za tym kwiatem wyrastają takie oto bananki. One są gdzieś wielkości palca, rosną jak gdzieś dwa palce. Oczywiście są smaczniejsze jak nasze. No i co? Dzieje się rzecz ciekawa. Banan po przekwitnięciu już więcej owoców nie daje. I żeby były z niego owoce, to trzeba ten główny ściąć i obok wyrośnie jeszcze jeden. I ten jeszcze jeden, on zawsze da, zawsze da następny, następne owoce. I to tak trwa jeden obok drugiego, one się same, same się tworzą. Można je rozdzielić, przesadzić gdzie indziej. Wadą bananowca jest to, że jeżeli ma się banany gdzieś blisko swojej posiadłości, to tu wam pokażę, tu w tych miejscach, w tych zagłębieniach, o, jak tu spływa woda, tutaj rozmnażają się komary. I to jest właśnie minus tych roślin, że gdziekolwiek macie bananowca, no to będziecie mieć komary. Ich tutaj dużo na Filipinach nie ma, natomiast no, nie, nie wszystkie są groźne, w sensie nie, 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 nie przenoszą dengę czy, czy malarii. Także ja się tutaj nie pryskałem żadnymi specyfikami i, i jak widzicie żyję. O, tu wam pokażę mały banan. Tak, tak wyrasta mały banan. Z wielkości troszeczkę więcej jak, jak mój palec. No i tyle. Co ciekawe, banan jest bardzo użyteczny. W liść banana na targowiskach, e, ulicznych jadalniach lub też restauracjach e, po prostu serwują lokalne posiłki. Można też w to zapakować, to jest dosyć mocne. Włókna idą w tą stronę, więc e, jego można w tą stronę potargać, tak jak tu widzicie, jak się targa, a nie w drugą stronę. Czyli to jest też w pewnym sensie mocny materiał.
Banan nie jest drzewem, więc na Filipinach nie ma e, jakiegoś problemu z wycinką e, bananowców, jeżeli e, przeszkadzają lub przekwitły. E, banan jest byliną e, i teraz tak, e, banan rośnie gdzieś e, do dwóch metrów w przeciągu roku, dwóch. Następnie wychodzi pierwszy taki właśnie kwiat, e, który później, no w sumie już w tym stadium można go obciąć i użyć do gotowania lub do tak zwanej sałatki. No i pojawiają się za nim banany. Dobry bananowiec, który ma dobre podłoże, potrafi nawet dać taką jedną wiązkę o wadze gdzieś do sześćdziesięciu kilo. Bananów na Filipinach jest kilkanaście odmian. Ja skupię się na tych, które dają owoce. Jest też odmiana, która się nazywa abaka i ona tylko i wyłącznie służy do jakby produkcji włókien, z których się robi na przykład koszule, te, te oryginalne stroje oficjalne filipińskie, no i jakieś tam liny, sznurki. Za chwilę pokażę Wam odmiany bananów po kolei wymieniając, jak to, jak to wygląda. Wszystkie, które udało mi się znaleźć gdzieś na lokalnym rynku. Więc tak, pierwszą odmianą banana spotykaną na Filipinach jest bulungan. Jest to banan dosyć długi, jak widzicie, w porównaniu do mojej dłoni. I on zawsze pozostaje zielony. Skórę ma dosyć grubą, w środku jest biały. Po przełamaniu nie widać żadnych nasion, niczego. Jak jest w smaku? Mm, w smaku smakuje tak jak nasze banany, które mm, można trafić w sklepie, z tym, że jest to bardziej e, intensywny mm, smak, no bo on jednak ma okazję tutaj dojrzeć, a nie jest zrywany, kiedy jest niedojrzały, tak? Ten banan zawsze pozostaje zielony. Kolejną odmianą banana występującą tylko na Filipinach jest odmiana laktan. I to nie jest ten sam lakatan, który występuje w Indiach czy Ameryce Łacińskiej. Nie należy go w ogóle mylić z tymi odmianami, bo jest to zupełnie coś innego. I teraz tak, banany są bardzo koloru bardzo pełnego żółtego. E, mają gdzieś długość około dwudziestu, nawet do dwudziestu pięciu centymetrów. Jest to najbardziej popularna odmiana w Filipinach. Skóra jest cienka.
W środku banan jest oczywiście żółty. Ma smak bardzo delikatny, aczkolwiek wyrazisty. No, moim zdaniem to jest taki prawdziwy banan, tak? Także no i w tej odmianie nie znalazłem dużo nasion. Dużo nasion znalazłem w odmianie czerwonej. Niektórzy mówią, że odmiana banana żółtego, który mamy w Europie, to jest odmiana modyfikowana już w jakiś sposób, żeby właśnie nie miała, nie miała nasion, bo są naprawdę banany, które mają dużo nasion w sobie. Odmiana Sambula One to jest banan, który cechuje się długością około dwunastu do trzynastu centymetrów. Jest to mały banan, dosyć gruby. Ma grubą skórę. Przede wszystkim w zapachu jest taki trochę jak, nie wiem, porównam to do nowych butów. Nowe buty podobnie pachną. Jest to banan, który ma właściwości prozdrowotne, głównie dotyczące serca. W środku po otwarciu jest oczywiście żółty. Skóra również jest żółta. Z przodu tutaj widzicie są nasionka. Generalnie jeżeli chodzi o, o miąższ, w smaku jest oczywiście słodki, ale ma taki jakby posmak właśnie tak związany z tym, z tym zapachem, o którym wspomniałem wcześniej, więc generalnie no, ma inny, inny smak niż, niż te banany tak zwane klasyczne, które my gdzieś tam znamy w Polsce. Mm, także jeżeli chodzi o czerwony banan, to, to tyle. I skóra też jest taka mocno czerwona. Kolejną odmianą banana jest saba w języku tagalskim. W języku Bisaya, czyli lokalnym, jest to kardaba. I teraz tak, jest to banan, który no de facto nie nadaje się do jedzenia jako taki, bo jest to banan do gotowania i on ugotowany smakuje tak jak powiedzmy, no w przybliżeniu jak nasz ziemniak, trochę bardziej słodki. I teraz tak, jeżeli chodzi o długość do piętnastu centymetrów, skóra jest bardzo gruba, one w ogóle są bardzo takie, no, <laughs> można powiedzieć, siermiężne banany. Jeżeli byście próbowali go na surowo zjeść, to prawdopodobnie go wyplujecie, bo on jest taki w smaku jak, jak mąka, taki mączasty, ziemniaczany strasznie. Dopiero jego smak e, możemy uzyskać po ugotowaniu w osolonej lub osłodzonej wodzie albo po upieczeniu, bo również można go upiec na przykład na, na oleju, e, no i, że tak powiem, taki pieczony banan, nie? Także, także to tyle. To jest kolejny rodzaj banana do kolekcji.
Czasami przy markecie możecie kupić w cenie hurtowej. To jest akurat kardaba, z której się robi banana Q. Kobieta wrzuca do gorącego oleju
Unsa ni sir vlog?
banany i nabija je później na wykałaczki zrobione z bambusa.
Sir, I really really shy.
Don't be shy, you will be on YouTube. <laughs> Czasami są glazurowane właśnie takim, powiedzmy, jeszcze, jeszcze cukrem, więc pierw się je tam gdzieś do tego cukru e, utapla, no i później się wrzuca, wrzuca do oleju. I taki przysmak, jeden taki patyk kosztuje gdzieś dwanaście, dwanaście peso. Przyznam, że, że jest to e, pyszne. <laughs> No i zawsze też kombinuję, mówię, kurde, posadziłbym takie u siebie, bo to jednak zawsze daje jakiś owoc i, i coś z tego jest, nie?